Zapewne wielu z Was kojarzy mniej lub bardziej popularne ciągniki ze wschodu, które były produkowane w naszym kraju i na nasz rynek. Do takich popularniejszych producentów możemy zaliczyć marki Pronor oraz Farmer, natomiast do tych zdecydowanie mniej znanych marki Ślązak, Sipma oraz Farmot. Na polskim rynku była jednak obecna także marka, która w mojej ocenie zalicza się zarówno do tych popularnych, jak i tych, które były kojarzone znacznie rzadziej. Mowa oczywiście o marce Leda, która przez kilkanaście lat specjalizowała się w produkcji ciągników Władimirec oraz L T Z skierowanych na nasz, polski rynek. Polska, lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku. W najlepsze trwają reformy Balcerowicza, które stawiają na głowach nie tylko przemysł, ale i rolnictwo. Najbardziej poszkodowanymi bez wątpienia są ludzie pracujący w dotychczasowych państwowych gospodarstwach rolnych, którzy z dnia na dzień, słusznie lub mniej słusznie, tracili pracę. Następna grupa zawodowa dotyczyła rolników, którzy posiadali jakieś zobowiązania kredytowe, a którzy po reformach zostali podstawieni do muru, a ich sytuacja była wręcz tragiczna. Reszta rolników natomiast borykała się z mniejszymi lub większymi problemami, które dotyczyły terapii szokowej, która wywróciła dotychczasowy system ekonomiczny. Co jednak najistotniejsze, jeśli grupa zawodowa rolników miała problem, to zaraz podobne problemy trapiły przemysł związany z produkcją dla rolnictwa. Inaczej także nie było w tym wypadku, ponieważ rolnik, którego nie było stać na ciągniki maszyny, zwyczajnie ich nie kupował. Wiadome było natomiast to, że jeśli taka sytuacja będzie się utrzymywać, to albo rolnicy rozniosą tych, którzy do tego doprowadzili, albo ci, którzy do tego doprowadzili, będą starali się poprawić sytuację. W tym wypadku po dużej fali strajków sytuacja rolnictwa została polepszona i przede wszystkim bardziej ustabilizowana niż na początku lat dziewięćdziesiątych, ale to nie oznaczało końca problemów producentów maszyn rolniczych, którymi w większości były państwowe molochy, które nie były przystosowane do zupełnie nowych realiów. A tutaj warto przypomnieć sobie, że początkowym największym zmartwieniem wielu zakładów był fakt upadłości P G R-ów, które nie tylko odbierały duże ilości sprzętu, ale także wraz z ich upadkiem na rynek dostało się tysiące używanych maszyn, które były sprzedawane za naprawdę śmieszne kwoty, a to spowodowało, że rolnicy wybierali je znacznie częściej niż nowe, zazwyczaj podobne produkty. W połowie lat dziewięćdziesiątych sytuacja na rynku maszyn oraz ciągników jest jednak już trochę lepsza niż wcześniej, ale tak jak mówiłem, wiele dużych państwowych zakładów nie może sobie poradzić z brakiem zapotrzebowania na ich produkty. Tutaj też rodzi się historia wielu firm, które jeśli nie wystartowały wcześniej, to startowały właśnie teraz i przy tym od razu posiadały lepsze położenie niż zakłady państwowe. Tak też w połowie lat dziewięćdziesiątych przedsiębiorstwo Leda postanowiło wejść na rynek ciągników rolniczych za sprawą sprawdzonych konstrukcji ze wschodu. Na starcie zacznijmy od tego, że nasza historia rozpoczyna się od dwóch fabryk zlokalizowanych na terenie byłego Związku Radzieckiego, dla których każda współpraca była wręcz kluczem do wyjścia z problemów, które jak już wiecie stały się domeną wszystkich państwowych zakładów bloku wschodniego. I tak też marka Leda postanowiła podjąć się współpracy z V T Z, czyli Władimirsko Fabryką Ciągników, oraz L T Z, czyli Lipiecką Fabryką Ciągników. Ta pierwsza jest znana głównie za sprawą swojego sztandarowego produktu, którym został ciągnik T dwadzieścia pięć, zwany też Władimircem albo Ruskim.
Natomiast fabryka L T Z jest znana z produkcji ciągników serii T czterdzieści, które obok M T Z-ów i U M Z-ów stanowiły podstawowy wybór każdego kołchozu z krainy komunizmu. Fabryka L T Z w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wprowadza na rynek także nowy model, który jest duchowym następcą T czterdzieści, a jego nazwa to L T Z pięćdziesiąt pięć i to właśnie na nim będziemy się skupiać w dalszym biegu naszej historii. Otóż zakładam, że przedsiębiorstwo Leda zauważyło, że marka Pronar, która już od jakiegoś czasu montowała ciągniki M T Z, całkiem nieźle na tym wychodzi. Wtedy też osobie zarządzającej, która być może właśnie po to założyła firmę, przyszedł do głowy pomysł importowania także mniejszych ciągników, które w obliczu wycofania trzydziestki oraz sześćdziesiątki mogły stać się bardzo popularne. Oczywiście Ursus miał dalej swoich przedstawicieli w tym segmencie, jednak opinia o nich w tamtym czasie była dość mieszana. Ale tutaj pierwsze skrzypce miała grać oczywiście cena. W końcu nikt przecież nie kupował M T Z z Pronaru, gdyby nie konkurował on ceną, a potrafił to robić jak żaden inny traktor. I tak przykładowy M T Z osiemdziesiąt dwa zmontowany w Polsce kosztował prawie dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych, a Ursus pięć trzy czternaście lub dziewięćset czternaście, które były w podobnym segmencie, kosztowały odpowiednio po około czterdzieści pięć oraz pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Za konkurenta Władimirca możemy uznać natomiast model dwadzieścia osiem dwanaście, który może i był mocniejszy, ale jednak znacznie droższy niż ciągnik ze wschodu. L T Z pięćdziesiąt pięć natomiast powinien konkurować z Ursusem trzydzieści pięć czternaście lub nawet czterdzieści pięć czternaście, ale jego cena sprawiała, że faktycznie konkurował z modelem trzydzieści pięć dwanaście i to w podstawowej wersji. Montaż ciągników rolniczych w jednym z zakładów marki Leda rozpoczyna się już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Pierwszymi trzema modelami, które będziemy omawiać, są ciągniki z fabryki V T Z, modele T dwadzieścia pięć A jeden, T trzydzieści A sześćdziesiąt dziewięć oraz T trzydzieści A osiemdziesiąt, z czego drugi, pośredni model był produkowany w największych ilościach. Jednak tutaj musimy coś sobie wyjaśnić, bo jest to bardzo istotne dla naszej historii. Fabrycznie nie istniało coś takiego jak Leda T dwadzieścia pięć A jeden i T trzydzieści A sześćdziesiąt dziewięć. Była za to Leda T dwadzieścia pięć A, która pod wieloma względami była bliska modelowi T dwadzieścia pięć A jeden, która jednak mogła posiadać dodatkowe oznaczenia jako V T Z dwadzieścia pięć lub V T Z trzydzieści jeden. W tym wypadku różnica nawiązywała do mocy modelu, która w zależności od liczby po oznaczeniu V T Z wynosiła dwadzieścia pięć lub trzydzieści jeden koni mechanicznych. Stąd też możecie spotkać się z określeniami T trzydzieści A sześćdziesiąt dziewięć na Ledy T dwadzieścia pięć A, które posiadały dodatkowe oznaczenie V T Z trzydzieści jeden. Tutaj też bardzo problematyczne jest określenie reszty ciągnika, ponieważ Leda to jest jeden wielki miszmasz zarówno modelu T dwadzieścia pięć A jeden, jak i jego następcy, którym został model T trzydzieści A sześćdziesiąt dziewięć. Silnikiem, który napędzał wszystkie ciągniki montowane w Polsce, był dwucylindrowy D sto dwadzieścia o pojemności dwa tysiące siedemdziesiąt siedem centymetrów.
Moc, którą generowała jednostka, wynosiła dwadzieścia pięć lub trzydzieści jeden koni mechanicznych. Co ważne, model T trzydzieści A osiemdziesiąt posiadał tylko mocniejszy wariant. Skrzynia biegów pochodziła z ciągnika T dwadzieścia pięć A jeden, w którym do dyspozycji mieliśmy osiem biegów do przodu oraz sześć wstecznych. Władimirce dodatkowo były wyposażone w rewers, który ułatwiał manewrowanie ciągnikiem. Pompa hydrauliczna we wszystkich wersjach miała przepływ szesnastu litrów oleju na minutę, a podnośniki podnosiły sześćset lub tysiąc kilogramów w zależności od wersji. Ciągniki rolnicze produkowane w Polsce posiadały także seryjne kabiny, które początkowo były sprowadzane od oryginalnego producenta. Model T trzydzieści A osiemdziesiąt posiadał także napęd na cztery koła, co czyniło go najtańszym i najmniejszym ciągnikiem z napędem na cztery koła w Polsce tamtego okresu. Tak jak wspomniałem, ciągniki posiadały oryginalne kabiny, które jak na połowę lat dziewięćdziesiątych oferowały dalej pewien poziom komfortu, ale zapomnijcie w nich o jakiejkolwiek ergonomii. Następnym znacznie ciekawszym ciągnikiem moim zdaniem jest Leda pięćdziesiąt pięć A, która była natomiast zbudowana na wzorcu L T Z pięćdziesiąt pięć A. Oryginalna wersja ze wschodu była napędzana czterocylindrowym silnikiem D sto czterdzieści cztery czterdzieści dwa o pojemności czterech tysięcy stu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Jednostka ta, podobnie jak ta z Władimirca, była chłodzona powietrzem. Silnik D sto czterdzieści cztery generował moc pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych i bliżej nieznany moment obrotowy. Podobnie jak w przypadku Władimirca, polska wersja L T Z była miszmaszem, tym razem jednak ciągników L T Z pięćdziesiąt pięć i L T Z sześćdziesiąt A B, z którego postanowiono zastosować silnik D dwieście czterdzieści osiem. Jednostka D dwieście czterdzieści osiem to również czterocylindrowy silnik, ale o większej pojemności czterech tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu centymetrów sześciennych i za którego chłodzenie odpowiadała ciecz, a nie powietrze jak w wypadku standardowego silnika. Moc, którą generował silnik D dwieście czterdzieści osiem w polskiej wersji, wynosiła około pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Skrzynia biegów, która została zastosowana w Ledzie, miała dziesięć biegów do przodu i sześć biegów wstecznych. Podobnie jak w przypadku Władimirca i ta przekładnia posiadała rewers. Wałek odbioru mocy posiadał jedynie opcję pięciuset czterdziestu obrotów, a o hydraulice w polskiej wersji nie wiemy zbyt wiele. Wiadome jest to, że w ruskiej oryginalnej wersji została zastosowana pompa o przepływie pięćdziesięciu jeden litrów, a podnośnik miał udźwig tysiąc pięćset kilogramów. Leda posiadała także wielki atut, którym był seryjny napęd na cztery koła. Pierwsza kabina oczywiście pochodziła ze wschodu od oryginalnego producenta. Tutaj było lepiej niż w przypadku Władimirców, jednak do szczęścia było jeszcze daleko. Tak jak powiedziałem, montaż ciągników wystartował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i praktycznie od razu ruszył z kopyta. To, o czym tutaj warto powiedzieć, to fakt, że ciągniki nie były montowane w Warszawie na ulicy Wynalazek trzy, a na co wskazuje bardzo wiele dowodów miejscowości Brzeźno, położonej w województwie lubelskim. W pierwszym roku działalności Ledy udaje się sprzedać około dwustu do trzystu ciągników i przy tej okazji rolnicy podpowiadali marce, co można byłoby zmienić albo poprawić. I tak też po roku produkcji standardowych wersji, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku do produkcji weszły ciągniki wyposażone w polskie kabiny produkcji Sokółki. Był to dość wielki skok pod wieloma względami, jakościowym, ergonomicznym i praktycznym oraz wizualnym, a takie przynajmniej kabiny sprawiały wrażenie, jak były nowe. Co warto też powiedzieć, to ciągniki Ledy początkowo, ale przez bardzo krótki czas miały posiadać malowanie takie same jak z fabryki, z których przyjeżdżały do nich podzespoły. Jednak po zmontowaniu pierwszej partii marka zmienia malowanie, od tej pory T dwadzieścia pięć, T trzydzieści oraz pięćdziesiąt pięć A posiadały identyczną kolorystykę. Nowy układ to czerwone oblachowanie, czarne podwozie i rama kabiny oraz srebrne felgi i dach. Wersje, które posiadały jeszcze oryginalne kabiny producentów ze wschodu, kabiny były czerwone. Najlepszym sezonem dla Ledy bez wątpienia był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, kiedy marka mogła zmontować nawet sześćset ciągników T dwadzieścia pięć i T trzydzieści i około dwieście sztuk L T Z pięćdziesiąt pięć. Początek roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego dla marki był dalej dość optymistyczny, jednak dość szybko okazało się, że po wycofaniu kredytów preferencyjnych dla rolników zbyt na mniejsze ciągniki praktycznie ustał. Wtedy też marka wpadła w pierwsze problemy sprzedażowe i sprzedaż ciągników spadła do około stu pięćdziesięciu sztuk w przypadku Władimirców i kilkudziesięciu sztuk w wypadku L T Z-ów. Marka w takiej stagnacji przetrwała rok dziewięćdziesiąty ósmy i dziewięćdziesiąty dziewiąty, ale w dwutysięcznym, nie widząc dalszej poprawy, a wręcz coraz większe problemy ze zbytem, firma decyduje się zakończyć montaż ciągników. Przez cały okres produkcji fabryka zmontowała około dwa tysiące czterysta ciągników T dwadzieścia pięć i T trzydzieści, natomiast liczba L T Z-ów wynosiła około sześciuset ciągników. Po dodaniu do siebie wchodzi nam liczba trzech tysięcy ciągników, a więc tutaj ciężko mówić o jednostkowej produkcji, ale i o tak masowej jak Pronar. Zapytacie mnie teraz, dlaczego marka Leda zakończyła produkcję ciągników. Poniekąd pokazałem wam to już wcześniej, mówiąc o wycofaniu kredytów preferencyjnych, ale istniało przynajmniej jeszcze kilka przyczyn, dla których marka nie mogła odnaleźć się po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Przede wszystkim Leda nie stworzyła większej gamy modelowej, która obejmowałaby także segment około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, który mimo kryzysu osiągał pewne poziomy sprzedażowe. Ten fakt wykorzystał naturalnie Pronar, który startował z czystą kartą trochę wcześniej niż Leda, ale przede wszystkim posiadał w ofercie ciągniki segmentu, który tak naprawdę dopiero się budował i oferował w nim dość dużo za niezbyt wielkie pieniądze. Druga kwestia to brak reklamy, która mogłaby spowodować większą rozpoznawalność marki. Obszar operacyjny tych ciągników to był w większości wschód, ale Leda nie miała opierać się o województwo podlaskie czy mazowieckie, a lubelskie, podkarpackie, świętokrzyskie, a nawet łódzkie. Na zachodzie kraju ta marka jest kompletnie niekojarzona z powodu tego, że były tam większe gospodarstwa, które potrzebowały większych maszyn. W mojej okolicy zaobserwowałem zaledwie dwa ciągniki tego dawnego producenta, a gdy wybrałem się do województwa lubelskiego, w niedalekiej okolicy Kocka, ciągników tych było dość sporo. Od jednego kolegi dowiedziałem się także, że w zasadzie im bliżej montowni, tym więcej ciągników Ledy idzie spotkać. A wy co sądzicie o ciągnikach marki Leda? Stracona szansa? Czy być może marka bez przyszłości? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach, a ja się z wami na ten moment żegnam.